A teraz jak działa sianie paniki i komu służy sianie paniki w takich krajach jak Polska? Proszę Państwa, Norwegia. Koniec Europy, można powiedzieć. Ja Państwu pokażę, gdzie leży Norwegia na mapie Europy. Tu mamy Polskę, która graniczy z obwodem kaliningradzkim, który jest częścią Rosji. A tu jest, proszę Państwa, Norwegia, która graniczy też z Rosją. Tu takim e, kawalątkiem. Tu jest bardzo zimno, to są, proszę Państwa, trudne tereny, gdyby chcieć to pokonać. Tu nawet dróg nie ma, proszę Państwa, tu nawet dróg nie ma. Gdyby na przykład armia rosyjska chciała zaatakować Norwegię, to muszą tutaj, proszę Państwa, kilka tysięcy kilometrów, zanim dotrą do Oslo. Kilka tysięcy kilometrów. Mogą zrobić to na skróty przez Szwecję, ale tu, proszę Państwa, tu nawet dróg nie ma. To, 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 to jest nawet skute lodem. To jest nie do przejścia, nie do przejścia. Rosjanie nawet nie zamierzają tu Finlandii atakować, a co to mówić dopiero gdzieś tam za y, zwrotnikiem nawet. Proszę Państwa, sytuacja nierealna, żeby Rosja miała plany zaatakowania jakichś fiordów. To jest sytuacja nierealna. Ale gdy y, przeczytamy norweską prasę, może Polacy, którzy są w Norwegii, nie mają czasu, y, zajęci pracą, nie mają czasu tej prasy śledzić, ale ja postanowiłem y, zbadać, jak wygląda temat e, straszenia Norwegów. Pamiętajmy, że Stoltenberg był premierem Norwegii, jest szefem NATO w tej chwili. Jak wygląda temat straszenia Norwegów inwazją rosyjską i, proszę Państwa, oczy mi, oczy mi z, z oczodołów wypadły dosłownie. Bardzo poważnie straszy się Norwegią, Norwegów i Norwegię atakiem rosyjskim. To są, proszę Państwa, tytuły, ja już przetłumaczyłem to tłumaczem Google'a z Aftenposten, norweska prasa. Niebezpieczna i niestabilna Rosja może zaatakować Norwegię w rekordowym czasie. Informacja z trzynastego lutego tego roku. Nettavisen, tak mogłaby się rozegrać rosyjska wojna z Norwegią i już wizja, z, proszę Państwa, z dziewiętnastego maja i to, to już od jakiegoś czasu. A ostatnio bardzo straszy się Norwegów atakiem rosyjskim. V G, też norweskie media, o groźbach Putina. Niby brak podwyższonego zagrożenia w Norwegii na północy, ale to jest, proszę Państwa, jak z tym stwierdzeniem, nie lękajcie się, tak? Siedzieliśmy sobie z chłopakami, śmialiśmy się, robiliśmy śmieszne rzeczy, nagle przychodzi facet i mówi, nie lękajcie się.
I się zastanawiamy, o co tu chodzi, tak? Gdzie jest to zagrożenie, którego wcześniej nie zdaliśmy sobie sprawy. I to samo, proszę Państwa, poza tym Norwegia niczego sobie prowokację urządza. trzynastego kwietnia pracownicy ambasady rosyjskiej wydaleni z Norwegii. No ewidentnie jest ważne dla kogoś, żeby Norwegowie się bali, żeby się bali ataku rosyjskiego. Krajowa ocena zagrożenia ze strony rosyjskiej. Wojna zasadniczo zmieniła stosunki między Rosją a krajami Zachodu, w tym Norwegią. Wpływa to na zagrożenie ze strony rosyjskich służb wywiadowczych. Już tam działają, działają. Proszę Państwa, jak to działa na Norwegów? Zaraz zrozumiemy, do czego zmierzam. No to mamy e, informację z R M F dwadzieścia cztery, a pozornie e, błahy temat dotyczący ojca e, piłkarza, piłkarza norweskiego chyba, nagonka na ojca e, Erlinga Haalanda e, za to, że przeprowadził się do Szwajcarii, a jest milionerem. No proszę Państwa, ja się nie dziwię, że się przeprowadził do Szwajcarii, bo, yy, bo jak tu żyć w ciągłym zagrożeniu? Chwilę później czytamy w artykule, że już yy, trzystu pięćdziesięciu norweskich milionerów przeprowadziło się do Szwajcarii. To do samej Szwajcarii. Ale ilu do Stanów Zjednoczonych razem ze swoim majątkiem? Nie piszą, nie piszą. To ważne, że do Szwajcarii. I proszę Państwa, to samo dzieje się też w Polsce. Ludzie bogaci, którzy często zdobywali majątki na naszej krzywdzie, te majątki wyprowadzają w bezpieczne miejsca. To jest właśnie niewidzialna forma działalności Wall Street, drenowanie nie tylko z ludzi w wieku produkcyjnym, nie tylko z talentów, ale też i z kapitału poprzez właśnie stwarzanie zagrożenia. I wiadomo, trzeba uciekać w bezpieczne miejsce, gdzieś na Florydę, gdzieś do Kalifornii, do Szwajcarii ewentualnie, choć to jest jednak Europa, jakby tu bomby wybuchały nuklearne, to, to też potem trzeba będzie drugi raz zmieniać miejsce zamieszkania, więc z logiki wynika, że dużo ludzi wyjedzie gdzieś do Stanów Zjednoczonych, bo to duży kraj jest. To Stany Zjednoczone to połowa Rosji, jest bardzo duży kraj. E, tak działa w mojej ocenie specjalny jakiś tajny, tajny departament, jakaś komórka C I A, która sieje panikę. A skutek tego taki, że Europa schodzi na psy, będziemy coraz biedniejsi. Jak nie będzie kapitału, to proszę Państwa, będzie bida.